Wieczór. Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową. Witam trenerów, gości pana Bogdana Buławeckiego, gospodarzy Dariusza Banasika. Witam przedstawicieli mediów i wszystkich obecnych. I tradycyjnie bardzo proszę, najpierw trener gości, poproszę o ocenę dzisiejszych wydarzeń na boisku w Pruszkowie.
Myślę, że dzisiaj był interesny mecz. Mecz spodobał się kibicom. Było wiele sytuacji, dużo sytuacji i u nas, i u Znicza. Nie mam pretensji do swoich zawodników. Możliwe, ja na początku nie trafił z podstawowym składem i pierwszy raz na pozycji środkowego obrońcy zagrał Głaz. Ну, скажімо, kiedy by за такі фали sędzia dawał karnie, to można było pięć sześć w każdym meczu dawać takich karnych. Interesne sędziowanie, bo byli sytuacje takie, kiedy już w ogóle nie było kontaktu naszego zawodnika z zawodnikiem Znicza, on gwizdek dawał, значит, скажімо, Kalita, tutaj w środku jeszcze była sytuacja. I troszeczkę, troszeczkę <clears throat> nie spodobało mi to. Co do swoich zawodników, walczyli do końca, mało brakowało. Realizacja momentu Olszaka, w końcu Sedleckiego. Myślę, żeby był sprawiedliwy wynik, remis. No, ale wygrał mecz ten zespół, jaki pierwszy strzelił bramkę. Тут gra była do pierwszego, do pierwszej strzelonej bramki. Strzelił Znicz, Znicz wygrał. Będziemy myśleć, jeszcze mamy trzynaście kolejek. Myślę, że będziemy walczyć dalej za awans. Wszystko.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, trener gospodarzy.
Proszę.
Dobry wieczór Państwu. No na pewno dla nas był to bardzo ważny mecz, ponieważ patrząc na rozgrywki, patrząc na tabelę, chcąc się liczyć, no musieliśmy ten mecz wygrać, tak? Musieliśmy zagrać tutaj o pełną pulę o trzy punkty. Ja sobie tak zakładałem, że w tych pierwszych dwóch meczach, ponieważ dla nas to są bardzo trudne mecze z liderem, z wiceliderem, minimalnie żebyśmy zdobyli trzy punkty. No cel się udało zrealizować, oczywiście można było więcej, ale też dzisiaj graliśmy z dosyć dobrze poukładanym zespołem. Tak jak mówię, bardzo ważny mecz. Jeżeli chodzi o sam mecz, to e, bramka e, no oczywiście ustawia mecz, natomiast no, tutaj nie do końca się zgodzę z trenerem, bo, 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 bo chyba to jest dopiero na dwadzieścia meczy drugi karny podyktowany dla nas, także ja się cieszę, że wreszcie szczęście się troszeczkę do nas uśmiechnęło i sędzia się zdecydował tego karnego podyktować.
No i tak się spodziewałem, że tutaj nie będzie jakiegoś dużego wyniku. Szkoda tylko, że gdzieś w drugiej połowie, w tych sytuacjach e, takich podbramkowych, które mieliśmy, czy Pawła Kaczmarka, czy Andrzeja Niewulisa, czy, czy jakichś innych zawodników, nie podwyższyliśmy wyniku na dwa zero, bo wtedy mecz by się uspokoił, byśmy kontrolowali grę. No a tak to przeciwnik wiadomo, no odkrył się co, totalnie, zaangażował jeszcze więcej ludzi do ofensywy, no i z tego też stworzył sytuację. Ostatnie pięć minut zagraliśmy piątką w obronie i trochę mam też pretensje do swoich zawodników, że, że przy zorganizowanej obronie no daliśmy sobie, daliśmy dojść do, do, do dwóch, trzech sytuacji, ale na szczęście dzisiaj Piotrek Misztal bardzo dobrze bronił i, i, i uchronił nas te, też od, od, od utraty tych punktów. Ja jestem oczywiście zadowolony, chłopaki, zawodnicy są bardzo zadowoleni, ponieważ sześć punktów na y, wiceliderze obecnie zrobiliśmy i no to jest na pewno budujące, także to pokazuje, że jesteśmy w stanie wygrać z każdą drużyną w tej lidze, i, i, ale oczywiście też pokora, bo, bo jeszcze nas czeka dużo ciężkich meczów. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania do trenerów? Bardzo proszę. Rozumiem, że nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerze.
Dziękuję Państwu.
Powodzenia.